Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Wsłuchajmy się, drodzy, w słowa, które są podstawą dzisiejszego rozważania, a które znajdują się w Ewangelii Łukasza w siedemnastym rozdziale od dwudziestego do dwudziestego czwartego wiersza, gdzie czytamy o nadejściu Królestwa Bożego. Zapytany zaś przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im i rzekł: Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie, ani nie będą mówić, oto tutaj jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was. Rzekł też do uczniów: przyjdą czasy, kiedy będziecie pragnęli widzieć jeden z dni Syna Człowieczego, a nie ujrzycie. I będą mówić do was, oto tam, oto tu. Nie chodźcie, ani się tam nie udawajcie. Bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, świeci od jednego krańca nieba aż po drugi, tak będzie i Syn Człowieczy w dniu swoim. Dobry Panie, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Słowo, które tak wiele może nas nauczyć o Twoim przyjściu i o Twojej obecności wśród nas. Prosimy Cię, byś Ty otwierał nasze serca, byś Ty uwrażliwiał je na Twoje słowo, byśmy, Panie, mogli za Twoją sprawą przemieniać swoje życie. Amen. Posłuchajcie, drodzy, na początku tego kazania pewnej historii. Paweł i Adam chodzili razem do szkoły. Obaj od małego interesowali się sportem, a w szczególności lekkoatletyką. Na, na lekcjach wychowania fizycznego osiągali niebywałe osiągi, niebywałe wyniki w bieganiu. Reszta klasy mocno odstawała od prezentowanego przez nich poziomu. W całej, całej szkole nie mieli sobie równych. Nauczyciele szybko spostrzegli wielki potencjał w chłopcach, dlatego zaczęli wysyłać ich na zawody międzyszkolne. Jak Paweł, tak i Adam zdobywali laury. W końcu postanowili spróbować swoich sił na wyższym, ogólnokrajowym poziomie. Dużo trenowali, dawali z siebie wszystko.
W końcu nadeszły wyczekiwane mistrzostwa kraju. Obaj byli w niesamowitej formie. Szli łeb w łeb. Bieg na czterysta metrów był ich koronnym dystansem. Ustawili się wtedy na starcie. Po sygnale ruszyli. Ostatecznie Paweł wygrał wyścig. Adam natomiast był czwarty. Nie wiem, czy drodzy śledzicie skoki narciarskie. Notabene wczoraj rozpoczął się nowy sezon, gdzie wygrał nasz skoczek. Zazwyczaj w osobie, która zajmuje czwarte miejsce, również, również tak w skokach jest, pojawia się pewien, pewne zniesmaczenie, pewien niedosyt. No bo tak wysoko, ale jednak nie na podium. Mówi się nawet, że dla sportowca najgorszą lokatą jest czwarte miejsce. Nawet nie piąte, szóste, ale czwarte, bo, oparł, bo otarł się o podium. Tak więc po biegu Paweł był szczęśliwy, bo wygrał, został mistrzem. Adam natomiast rozczarowany, zniesmaczony, rozgniewany, zdenerwowany, ale mimo to się nie poddał. Obaj dalej mocno ćwiczyli, a na treningach to nawet Adam zaczął, wyści- zaczął prześcigać Pawła, mistrza kraju. Po dwóch latach nadeszły kolejne mistrzostwa. Znowu czterysta metrów. Ustawili się na starcie, po sygnale ruszyli. Adam biegł już po zwycięstwo, jako pierwszy. Już miał wygrać, odkuć się. Ale w ostatniej chwili, na ostatniej prostej, zawodnik, który biegł za nim, potrącił go i obaj się przewrócili. Pierwszy na metę znowu przybiegł Paweł. Adam był zdenerwowany. Czuł, że jego cierpliwość się kończy. Ale wziął się w garść. Ponownie. Znowu dalej zaczął trenować. Wytrwale trenował. I ostatecznie za trzecim razem udało się. Sięgnął po złoto. Dlaczego taka historia? O czym ona mówi?
O cierpliwości. Gdybym was, drodzy, zapytał teraz, który z tych chłopaków według was był cierpliwy, być może wielu z was odpowiedziałoby, że ten, który dopiero za trzecim razem, te, ten, któremu uda, udało się dopiero za trzecim razem wygrać. Że to jest ten, ten cierpliwy człowiek, bo czekał wytrwale, był cierpliwy. Ale ja bym tak trochę przewrotnie powiedział inaczej. Cierpliwi byli obaj, ale tylko jeden z nich musiał się tą cierpliwością wykazać. Cierpliwi byli obaj, ale tylko jeden z nich, ten, który musiał trzy razy próbować, żeby wygrać, musiał okazać tą cierpliwość. I tak często w naszym życiu, drodzy, jest, bo różne sytuacje nas dotykają. Jeżeli posiadamy tę cechę cierpliwości, to zdarza się, że po pierwsze, albo musimy się tą cierpliwością wykazać, ale są też takie sytuacje w naszym życiu, kiedy wszystko otrzymujemy od razu i na nic nie musimy czekać. Choć jesteśmy może nawet cierpliwi, ale nie musimy wykazywać się tą cierpliwością. Bo czy nie jest tak w naszym życiu, że nieraz musimy na coś dłużej czekać, by to coś osiągnąć? Czasem jest to coś poważnego, tak jak, tej, tak jak w tej historii sukces sportowy, ale to może być naprawdę wiele różnych rzeczy, na które oczekujemy i musimy być cierpliwi. To może być rozwój kariery, rozwój relacji z innym człowiekiem. Wiele różnych przykładów tutaj można podać. Dzisiaj mieliśmy chrzest. Zauważmy, ile cierpliwości trzeba włożyć, jaką cierpliwością trzeba się wykazać, by wychować dziecko. I choć zdarza się, że mówimy w momencie wychowania dziecka, ale również w każdej innej sytuacji, ja już naprawdę tracę cierpliwość, to dalej zabiegamy o to, by tego małego człowieka ukształtować, co by na ludzi wyszedł. Staramy się, dmuchamy, chuchamy i wychowujemy. I potrafimy się tą cierpliwością nieraz wykazać. Ale jeszcze jest inny przykład. W momencie, gdy rolnik posieje pszenicę choćby, On dobrze wie, że ta pszenica nie wyrośnie za miesiąc i będzie można ją zebrać. On dobrze wie, że trzeba wytrwale czekać, aż ta pszenica urośnie i będzie można w trakcie żniw ją zebrać. Czy rolnik wtedy wykazuje się cierpliwością? Na pewno. Ale ta cierpliwość pokazuje, drodzy, że warto ją posiadać. Że to, co jest w przyszłości, co wiemy, że to będzie, dać temu spokój. Iść przez życie, nie troszczyć się o to, ale wytrwale czekać. Ale bywają też takie sytuacje w naszym życiu, kiedy nie potrafimy się na, to, na coś doczekać i to nie przyjdzie. Pan Bóg też nas uwrażliwia na takie sytuacje. Drodzy, w minionym miesiącu zdarzyła się też taka tragedia. Rok temu, w, w lutym, jak dobrze pamiętacie, wybuchła wojna na Ukrainie. Miesiąc później mój przyjaciel, z którym mieszkałem na akademiku, z którym studiowałem, również student teologii, Białorusin z pochodzenia, stwierdził, że jedzie na wojnę. Nie dawało mu to spokoju, że jego naród popiera działania Rosji. Nie potrafił tego zrozumieć, gryzło, gryzło go sumienie i pojechał. dziesiątego października zginął na froncie. I zadajemy sobie takie pytanie w tym kontekście, jako studenci, jako jego przyjaciele, znajomi, rodzina również. Tyle modlitw o to, żeby ten człowiek wrócił, żeby się jeszcze z nami zobaczył. Ale się to nie udało. Pytamy się dlaczego. W modlitwie prosimy. Prosimy Pana Boga, aby coś się stało, ale Pan Bóg uczy nas cierpliwości. Poczekaj. Może to ci dam, jeżeli tak uznam. Ale Pan Bóg uczy nas również tego, że On posiada swoją własną wolę, o której my często nie, której my często nie rozumiemy. Ale mówi, nie troszcz się. Oddaj mi to w, swoje, w moje ręce. Nie bój się. Nieraz bywa tak, że czegoś chcemy już, teraz, w tym momencie. Nie możemy poczekać ani jednego dnia dłużej. Trochę tak jest u dzieci.
W supermarketach, w sklepach, w sklepach. Gdy zobaczą jakąś super zabawkę, samochodzik, lalkę, w zależności, muszą mieć to w tym momencie. I świat się całkowicie wali, jeżeli to dziecko tej zabawki w tym momencie nie otrzyma. Ale dobrze jest, gdy mądry rodzic w tym momencie pouczy to dziecko i powie: cierpliwie poczekaj. Przyjdzie taki czas, kiedy dostaniesz zabawkę. Bo trzeba czasami w naszym życiu poczekać. Nie zawsze otrzymujemy wszystko od razu. Ale teraz zachodzi, drodzy, pytanie. Czy my w naszym duchowym życiu jesteśmy cierpliwi? Co to w ogóle znaczy być cierpliwym w duchowym życiu? Za tydzień, według tekstów, które są przeznaczone, jest tekst kazalny o wytrwałości w modlitwie. Gdy prosimy o coś Boga, nie zawsze otrzymujemy to od razu. Czasem, jak już wcześniej powiedziałem, tego czegoś nie otrzymamy. Wtedy warto być cierpliwym i nie krzyczeć jak dziecko w sklepie: Boże, ja to muszę mieć teraz, w tym momen- w tym momencie, bo inaczej mój świat się zawali. Może jesteś zniecierpliwiony. Może jesteś zniecierpliwiona swoimi upadkami w życiu, trudnymi sytuacjami i pytasz się Boga: Boże, no ile razy mam jeszcze próbować? Jak długo mam jeszcze czekać? Ale Bóg w Psalmie trzydziestym siódmym mówi: poddaj się Panu i oczekuj Go. Poddaj się Panu i oczekuj Go. Z taką cierpliwością dobrze jest iść przez życie w zaufaniu Bogu, w pokorze serca. Choć droga czasami ciemna i wąska, to iść za Nim, bo z Bogiem jest łatwiej, jest lepiej. Ale w naszym dzisiejszym tekście kazalnym cierpliwość odnosi się jeszcze do innego kontekstu. Królestwa Bożego. I na pierwszy rzut oka tak zwanej paruzji, czyli drugiego przyjścia Pana Jezusa. Zadajmy sobie w takim razie wszyscy pytanie, czy cierpliwie czekam na przyjście Pana? Czy cierpliwie czekam na przyjście Pana? Czy w ogóle czekam na to przyjście?
Skoro wołamy w liturgii komunijnej: przyjdź rychło, Panie, przyjdź prędko, Panie. Temat wydaje się być trudny we współczesnym świecie, gdzie wielu ludzi, nawet uważających się za chrześcijan, nie wierzy w zmartwychwstanie Chrystusa, bo to jest nieracjonalne. To się nie mogło wydarzyć. Ale że Pan Jezus chodził po, po ziemi, w to mogę uwierzyć, że mówił dobre, mądre rzeczy, to też, ale coś więcej. Coraz trudniejsze jest to w tym świecie. Pomyślmy zatem, jak to jest z tym przyjściem Pana Jezusa, końcem świata, sądem ostatecznym. Właśnie w tę ostatnią niedzielę przed końcem roku kościelnego, kiedy właśnie na ten temat rozmawiamy, słuchamy w kościołach. Kiedy przyjść, kiedy przyjdzie Pan Jezus? Wielu ludzi próbowało odpowiedzieć na to pytanie i na razie każdy się mylił. Jednak dalej nic się nie wydarzyło. Nawet Marcin Luter uważał, że, czy, że żyje w czasach końca. Minęło ponad pięćset lat i nic. W ponowne przyjście, szybkie, prędkie ponowne przyjście Pana Jezusa wierzyli również apostołowie. Minęło dwa tysiące lat i nic. W tym momencie pojawia się w naszych głowach gdzieś ta pokusa pomyślenia sobie, no i gdzie jesteś, Panie? Gdzie jesteś? Gdzie jest to Twoje królestwo? W kontekście tego fragmentu kazalnego moglibyśmy zapytać, kiedy w końcu przyjdzie Królestwo Boże? Ale Jezus, i to jest bardzo ważna rzecz, Jezus to królestwo definiuje nieco inaczej, a tak naprawdę zupełnie inaczej. Mówi, oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was. Królestwo Boże jest pośród was. My taką mamy manierę, by chcieć mieć coś od razu. Coś, co mamy zaplanowane. My jako chrześcijanie może i również. Ale w kontekście chrześcijańskim wiele uciśnionych, prześladowanych chrześcijan na Bliskim Wschodzie, w innych prześladowanych krajach, wielu ludzi tam woła: Maranata, Maranata, przyjdź, przyjdź, czekamy.
Jest to wołanie wiary. Piękne wołanie wiary. Przyjdź, Panie Jezu. Ale Bóg uczy nas cierpliwości i pokazuje, nie troszczcie się o to. Nie troszczcie się o to, ale wiedzcie, że jestem pośród was. Już tutaj, teraz, w tym momencie, tego dnia, tutaj w Kościele, On jest z nami. Więc Królestwo Boże nie jest tylko i wyłącznie perspektywą przyszłości, ale zaczątek tego Królestwa jest już tutaj. Bo Chrystus zmarł na krzyżu i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Faktycznie Biblia uczy, że Królestwo Boże ma nadejść z ponownym przyjściem Pana Jezusa. Ale wspaniałe jest to, że pierwsza forma tego Królestwa jest już z nami. Królestwa, które nadaje temu światu sens, które nadaje nam, nam nadzieję, że chociaż są łzy, jest żal, bo ktoś z naszych bliskich zmarł, zginął. Choć jest wojna, choć jest ból, to w Bożym Królestwie, które w całej swej chwale nadejdzie, tych złych, smutnych rzeczy nie ma i nie będzie. Jak jest napisane w objawieniu Jana, i widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I otrze wszelką łzę z oczu ich i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Na to czekamy jako chrześcijanie. Ale czekajmy z cierpliwością, drodzy. W cierpliwości, w codziennym życiu, w życiu duchowym, modląc się o, o wiele rzeczy, ale też cierpliwie czekając, cierpliwie czekając, faktycznie czekając i wierząc w ponowne przyjście Pana, który zakończy wszystko to, co złe. Amen. Módlmy.